Cześć, jestem Tina. Mam 8 lat i mieszkam w przytulisku. Kiedy trafiłam do Krobi, przydzielono mi kojec. Nieźle, pomyślałam, mam dom. Myliłam się. Miałam dach nad głową, karmę i wodę. Najbardziej brakowało mi spacerów, głaskania, zabaw. Śniłam o kościach. Ludzi widywałam z daleka, jak mijali bramę. I nagle stał się cud. Przyszły do nas dwie panie z grupką dzieci. Zaczęliśmy głośno ujadać. Człowiek budził w nas złe skojarzenia. Każde z nas trafiło tu przez niego. Ci ludzie jednak byli inni. Przemawiali do nas ciepłym głosem, dawali smakołyki, głaskali. Chcieliśmy ich zatrzymać. Następnego dnia cud się powtórzył. Nadsłuchiwałam, o co tutaj chodzi. Dowiedziałam się, że ci ludzie to wolontariusze i będą się nami opiekować. Nie uwierzyłam w to, ale minął rok, a nasi przyjaciele są z nami. Każdego dnia jest spacer, jedzonko, sprzątanie, przytulanie. Dobrze ich poznałam. Wiem, kiedy są smutni czy weseli. O dziwo, zawsze powodem tych emocji jesteśmy my. Kiedyś wolontariusze stale martwili się o nasz byt. Zdobywali jedzonko, mówili o zbiórce w szkole. To stamtąd przynieśli smycze, obroże i mięsko. Kiedyś to nawet stali w jakimś dino, a potem była uczta. Najmniej podobały mi się obroże i smycze, stare i niewygodne, ale dzieciaki z woreczkami foliowymi na odchody też nie miały łatwo. Niespodziewanie w czerwcu opiekunka wpadła do nas jak bomba. Krzyczała, wolontariusze się cieszyli, skakali z radości. Podsłuchaliśmy, że wygrali jakiś projekt i że teraz będzie lepiej. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ale podobała nam się ich radość. Wkrótce zaczął się ruch w przytulisku. Panie przywiozły smycze, obroże, karmę, butelki, szczotki. Patrzyłam zdziwiona. Z czasem wszystko stało się jasne. To było dla nas. Stosy jedzenia, nowe smycze. Chciałabym tą czerwoną, pomyślałam, byłoby mi do pyska. W czasie wakacji poznałam też zawartość butelek. To były szampony. Opiekunki urządziły nam kąpiel. Średnio mi się podobało. Bałam się o oczy i uszy, ale nic się nie stało. Cały czas ktoś mnie uspokajał, głaskał, więc pomyślałam, że nie chcą zrobić mi krzywdy. Później było suszenie i czesanie nowymi szczotkami. Słyszałam, że one też są za jakiś projekt. Nie rozumiem tego słowa, ale cokolwiek ono znaczy, lubię je. Poczułam się świeża i pachnąca. Pokochałam ten projekt. Dzieciaki też, bo woreczki zastąpiły torebki. Na spacerach budzimy zainteresowanie. Ludzie nas głaszczą, chwalą wolontariuszy, a my ich wręcz kochamy.
Słyszałam, że stale brakuje im czasu. Może ten projekt im da? Kiedy wychodzą, zastanawiamy się. Skąd są ci ludzie? Dlaczego tak o nas dbają? Słońce, śnieg czy deszcz przychodzą. Czy to na pewno są ludzie? Jaka to rasa? Myślę, że to są miksy najlepszych ras. Zmienili psi los, kiedy przekroczyli bramę przytuliska. Stworzyli nam dom i nikt już nie narzeka na nasze ujadanie nocą. Grzecznie zasypiamy, by następnego dnia powitać naszych niezwykłych przyjaciół.